Do wody, ale ja nie umiem pływać.
Jedzie blondynka samochodem, podchodzi policja i mówi:
Skoro wolisz być sam,
Jest!
proszę dowody, ale ja nie umiem pływać.
to bądź sam. Każdy jest kowalem swojego losu. Ale widzisz, po każdej takiej drobnej sprzeczce związku przychodzi jednak pora godzenia. I ja idę do męża na przykład z ciepłym kakałkiem, potem jest fajny seksik na zgodę.
Olcia, kupa mu gryzaka albo daj jakiegoś odkoki.
A ty? Tobie nikt tego kakałka nie zrobi. I kapucynka też musisz sam termosić.
Smoczka ci kupię.
Także nie wiem, czy to takie fajne.
Słyszysz? To napierdoli pa.
Skoro wolisz być sam, to bądź sam. Każdy jest kowalem swojego losu. Ale widzisz, po każdej takiej drobnej sprzeczce związku przychodzi jednak pora godzenia. I ja idę do męża na przykład z ciepłym kakałkiem, potem jest fajny seksik na zgodę. A ty? Tobie nikt tego kakałka nie zrobi. I kapucynka też musisz sam termosić. Także nie wiem, czy to takie fajne. Skoro wolisz być sam, to bądź
O
Kumasz?
sam.
kurde.
Kapucyn tarmoszony?
Każdy
Ta jak go zgasiła w ogóle.